Czołem. Ponieważ podczas ostatniego odcinka dotyczącego przygotowania łusek do elaboracji wpadłem na pomysł, że ożywię swoje urządzenie, które służy do indukcyjnego odpuszczania czy też nagrzewania, nagrzewania metali, co zresztą bardzo może się okazać użyteczne, ponieważ można za jego pomocą nagrzewać i odpuszczać w kontrolowany sposób termicznie na przykład łuski. Zacząłem gromadzić niezbędny do tego celu sprzęt, który gdzieś tam zalegał u mnie po szafach i, i pod, pod biurkami. I znalazłem jedno urządzenie, które pomyślałem sobie, że nie wszystkim, zwłaszcza młodszym odbiorcom mojego kanału, może być znajome. Jest to urządzenie zwane autotransformatorem, a popularnie nosi ono taką dosyć barwną nazwę wariat. Co to jest wariat? Wariat to jest po prostu autotransformator, a nazwa um, bierze się od angielskiego słowa variac, czyli zmienny po prostu transformator, autotransformator o zmiennym przełożeniu, czyli tra- taki transformator, którego e, stopień przekładnie, czyli stosunek napięcia wejściowego do wyjściowego, możemy płynnie zmieniać za pomocą takiego pokrętła. Teraz nie jest to w dzisiejszych czasach nazbyt często spotykane urządzenie. Wydaje się, że ono właściwie ograniczone jest gdzieś tam jego obecność do laboratoriów, do jakichś stanowisk badawczych. Czasami jeszcze być może w szkołach one się zdarzają. Jeżeli ktokolwiek z Was chodził do jakiejś szkoły technicznej czy uczelni i mieliście laboratoria z elektrotechniki, to być może się spotkaliście właśnie z takim urządzeniem. Ja kupiłem go gdzieś za grosze na giełdzie elektronicznej. On kosztował mnie dobre piętnaście lat temu, myślę, że koło czterdzieści złotych pewnie. Facet mi go sprzedał dosłownie na wagę, tak? Bo to jest bardzo ciężkie urządzenie, tam jest sporo miedzianego drutu namotane, także ono waży pewnie ładne osiem, siedem, osiem czy nawet dziesięć kilo. I to urządzenie ma taką zdolność, że umożliwia regulację napięcia sieci od zera do dwustu, nawet siedemdziesięciu woltów w płynnym zakresie, przy czym zachowuje cały czas płynną, płynną, niezniekształconą sinusoidę, co nie jest niestety powszechną cechą, bo można powiedzmy w pewnych warunkach stosować ściemniacze do oświetlenia, do regulacji napięcia, natomiast one w większości przypadków będą w paskudny sposób rwały to, ten sinus, który normalnie jest w, w napięciu sieci, będą powodować, że niektóre urządzenia albo będą chodzić bardzo głośno, albo mogą zostać wręcz uszkodzone. Niektóre z nich nie będzie tego efektu regulacyjnego. Także taki wydawałoby się stary kawał nikomu niepotrzebnego złomu jest naprawdę fajnym aparatem, jeżeli chodzi o własne laboratorium, czy nawet warsztat taki, w którym niekoniecznie musicie wykonywać jakieś eksperymenty czy pomiary. Ale jeżeli macie jakiekolwiek urządzenia, które pozbawione są regulacji prędkości, to chociażby mogą być na przykład niektóre elektronarzędzia, to posiadając tego typu wariata, czyli taki autotransformator, jesteście w stanie płynnie regulować sobie napięcie na wyjściu, tak jakbyście mieli po prostu kontakt ze zmienną, z, z płynnie regulowanym napięciem. Zobaczcie, ja sobie jadę tym pokrętłem od pozycji jego początkowej. W tej chwili mam już około sto dziesięć do stu dwudziestu woltów, czyli mamy tak jakby jesteśmy na poziomie napięcia sieci e, na przykład e, na kontynencie amerykańskim. Oczywiście częstotliwość nie ta, ale moglibyśmy z tego zasilać powiedzmy urządzenia nieprzystosowane do, do naszego napięcia sieci. I teraz jedziemy sobie dalej. I tutaj w miejscu, gdzie ja sobie flamastrem namalowałem na jego skali taki napis jeden do jednego, będziemy mieli około dwieście trzydzieści woltów, czyli znamionowe napięcie sieci e, e, niskiego napięcia w, w naszym systemie energetycznym. Ale na tym nie koniec. Zobaczcie, co się stanie, jeżeli ja przejadę tym pokrętłem dalej. Dojadę do... Mogę dojechać, słuchasz, słuchajcie, prawie do dwustu osiemdziesięciu woltów. I to jest bardzo cenna możliwość, jeżeli chodzi o testowanie różnych urządzeń, o sprawdzanie, jak one będą się zachowywały przy zwiększonym napięciu. Ja w tej chwili, wy tego nie widzicie, ale jedna z żarówek, jedna z lamp, która nade mną się znajduje, jest zasilana dokładnie tym napięciem. Jak widać, tym żarówkom nic się nie dzieje. Niektóre z nich, co prawda, nie regulują się zbyt płynnie. Jedna z żarówek tutaj w okolicy dziewięćdziesięciu woltów niemal całkowicie gaśnie, przy dziewięćdziesięciu się zapala i pozostaje na stałej jasności. Pozostałe dwie, druga LEDowa zaczyna się gdzieś przy tym napięciu regulować i reguluje się płynnie aż do maksimum. Trzecia żarówka LEDowa zaczyna działać przy stu osiemdziesięciu siedmiu woltach dopiero, zauważcie jak wysoko, i regulowana jest ze zmienną jasnością e, aż do poziomu jakichś dwustu czterdziestu woltów, gdzie później już jej jasność zostaje na stałym poziomie. Także tak wygląda Aha, ile, jakimi mocami można go obciążyć? To jest akurat model taki, nazwijmy to, średniej wielkości, w związku z czym tutaj można do niego podłączyć około kilowata. To jest i tak dosyć sporo, w zasadzie każde elektronarzędzie takie, które moglibyście używać, właściwie można z niego zasilić, ale są też i wersje dwa i pół i trzy kilowatowe. Ten sam sprzedawca, który mi go sprzedał, dziadek, który stał gdzieś tam na schodach w pobliżu dawnego budynku zarządu Warszawskiej Giełdy Elektronicznej na Wolumenie. Od lat już go niestety nie widuję. No mam nadzieję, że ma się wciąż w dobrym zdrowiu, ale miał takich urządzeń kilka, między innymi właśnie większą dwu i pół kilowatową wersję, której wówczas nie kupiłem, bo stwierdziłem, że jest za ciężka, a kosztowała dosłownie trzydzieści złotych więcej. Strasznie tego żałuję, bo naprawdę jest to wysoce użyteczne urządzenie, jeżeli cokolwiek robicie po prostu z, z użyciem prądu elektrycznego. I to tak jak mówię, nie tylko do celów takich laboratoryjno-druciarsko-badawczych, ale do zwykłych użytkowych zastosowań typu zasilanie rozmaitych urządzeń, dmuchaw, narzędzi, silników, wszystkiego, co sobie tylko wymyślicie, byle nie przekroczyć jego znamionowego urządzenia. Także tak wygląda autotransformator zwany wariatem. Jeżeli gdziekolwiek e, zauważylibyście możliwość kupienia sobie takiego urządzenia, nawet jeżeli ono będzie bardzo stare, zobaczcie ten mój, on wygląda tu pokrętło, jest sklejone gdzieś tam klejem, bo było pęknięte. Ta obudowa tym takim srebrnym, młotkowym lakierem e, sugeruje, że to jest urządzenie, które ma pewnie z sześćdziesiąt albo więcej lat. E, tam w środku tak naprawdę nie ma co się zepsuć. Jest wielkie miedziane uzwojenie i taki ślizgacz, taki, taki suwak, który no jeżeli on nie był jakoś mega intensywnie eksploatowany, to on się pewnie nie zużyje. Także jeżeli byście gdzieś trafili na autotransformator zwany wariatem, szczerze polecam, w każdym warsztacie, w każdym laboratorium jest to mega użyteczne narzędzie, pomimo że na takie nie wygląda i, i, i szczerze polecam. Pozdrawiam, dzięki.